Mamy doskonałą radę, mamy radę, której większość ma Koalicja Obywatelska i jestem przekonany, że wspólnie z Koalicją Obywatelską nasz klub, czyli Rada Miasta, ale również słyszałem głosy radnych Prawa i Sprawiedliwości, że też będą starali się współpracować na rzecz miasta, na rzecz miejskich projektów. Wierzę, że zbudujemy szeroką koalicję na rzecz spraw gorzowskich. To jest wyjątkowo dobry czas, czas dla spraw Gorzowa, dlatego że mamy silną reprezentację w Radzie, w Sejmiku, w rządzie. Myślę, że poprzednia ekipa dosyć wysoko postawiła poprzeczkę. Myślę, że ta zdecydowanie ją przeskoczy.
Jestem przekonany, że to będzie wyjątkowo dobra kadencja. To będzie kadencja, która będzie wymagająca dla pana prezydenta, dlatego że jest cała grupa bardzo dobrych radnych, jest grupa doświadczonych radnych i jest grupa wnosząca z sobą taką młodość i nowość. I to oznacza, że my będziemy dla prezydenta partnerem. Partnerem do czasem twardej dyskusji, ale myślę, że to dobrze. To słowo partnerstwo myślę, że w tej kadencji będzie najważniejsze, bo być może będziemy, a raczej na pewno będziemy mieli różne zdania na wiele tematów, ale jestem przekonany, że ta rada wspólnie z tym prezydentem może uczynić to, że te 5 lat to będzie dobry czas dla naszego miasta.
To jest moja druga kadencja z małą przerwą. Jakie są oczekiwania? Na pewno większe niż były. Na pewno chcę zrobić więcej. Jestem w innych komisjach przede wszystkim. Mam nadzieję, że <laughs> będę w innych komisjach. W Komisji Edukacji, w Komisji Budżetów i Finansów. Mam nadzieję, że ta rada będzie zupełnie inna niż była. Będziemy na pewno bardzo mocno pracować. Nasz klub jest na pewno na to nastawiony. Mamy przewagę, mamy 13 osób w klubie, mamy przewagę w sejmiku. To oznacza, mam nadzieję, pozyskiwanie większych środków z Urzędu Marszałkowskiego.
Gorzów ma duży potencjał, niewykorzystany. Naszą rolą jest to, ażeby sprawy szły w dobrym kierunku, żeby mieszkańcom żyło się po prostu lepiej, tak ogólnie rzecz ujmując. No i bardzo się cieszę, że zostałem obdarzony zaufaniem przez wyborców. Jest to nowe doświadczenie, będzie to nowe doświadczenie i na pewno wymagające dużo wysiłku, tak? Ja jestem po prostu też w pewnym sensie pracoholikiem, bynajmniej tak mnie niektórzy nazywają. No i myślę, że tutaj będę mógł przekuć swoje umiejętności, doświadczenie, ażeby służyć miastu.
Przede wszystkim jest to dla mnie ogromna odpowiedzialność. Takie poczucie już mam na barkach, generalnie od dnia ogłoszenia wyników. Mam ogromną odpowiedzialność za 848 głosów, ale też za wszystkich mieszkańców mojego osiedla, okręgu.
Ale również za cały Gorzów. To jest naprawdę bardzo ważna chwila, przede wszystkim bardzo ważne 5 lat, bo te pieniądze, które będą teraz do uzyskania dla naszego miasta, nigdy takie nie były i nigdy takie nie będą. I tylko wspólna praca, empatia z każdym klubem, z każdą osobą, z każdą instytucją, z każdą osobą pozwoli faktycznie zrealizować ich cele, tych osób, moich wyborców, ale też również i moje.
Jest to bardzo ważna w tej chwili kadencja, ponieważ ja podkreślam, że w tej chwili będą ogromne środki z KPO w Polsce. W związku z tym Gorzów ma swoje 5 minut, żeby ten czas wykorzystać. Także jesteśmy radą, która może być wspominana jako rada, która spowodowała bardzo duży impuls dla miasta, oczywiście razem z panem prezydentem, lub możemy być za kilka lat wspominani jako ci, którzy byli hamulcowymi. Także ja mam nadzieję, że my będziemy tymi, którzy rozpędzą Gorzów do przodu i dzięki temu za kilka lat ludzie będą mówili, że to była właśnie ta rada, która dała bardzo pozytywny impuls dla miasta i tego sobie i miastu, i mieszkańcom życzę.
Przede wszystkim, że będziemy mogli zrobić coś jeszcze fajnego w kulturze, bo to mnie najbardziej interesuje, więc jakby podzielić się tym doświadczeniem, które mam, a jest sporo osób w Radzie Miasta, które mają również fajne doświadczenie, ciekawe doświadczenie, jeżeli chodzi o kulturę, o sport. I to myślę, że to jest to, czego bym się chciał podjąć i nad tym pracował. Wychodzimy z kulturą, ze sportem do mieszkańców na osiedla, do parków, pod domy i tak sobie będziemy to nad tym myśleli, jak to fajnie zrobić, jak to fajnie wykombinować, żeby ludzie też mieli rozrywkę nie tylko w centrum Gorzowa.